Witam was dzisiaj bardzo serdecznie z tej strony ja, a to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. W tym odcinku będziemy kontynuować. Już chyba piąty odcinek z kolei tak zaczynam, żeby nie będziemy kontynuować. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No ale cóż. Miałem iść się przespać, ale nie będę szedł spać, bo jestem hardcorem. No. Tak miało być, tak będzie. Będziemy kopać to drewno i jak wykopiemy to drewno, to skończymy tą ścieżkę. Tak właśnie miałem, mam pomysł, czy przypadkiem... Au, ale masz łopatę. Fajna, daj. Nie dasz, no szkoda. Pyk, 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 pyk. Dobra. Teraz czekam, aż sadzonki spadną, muszę pamiętać, żeby je wziąć. Aha. Dobra. Hop, spadła. Jabłuszko. Została mi się jedna sadzonka, dobra. Ale proszę uciekać. Jest strefa budow budowana. Budownictwa? Budow budowlana. To mi się wydaje, że to jest jednak budowlana się mówi. No cóż. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Halo. No. Może porozmawiajmy o tym, że, że miałem jednego takiego save'a, na którym właśnie zbudowałem mały zamek. On był wyśmienity. Takie villagerzy, każdy miał swoje stanowisko, każdy miał swój domek. No, każdy miał swój domek i to było świetne. No ale cóż, to było na świecie multiplayer. No to był mój serwer, także mam jeszcze ten świat, tylko że, tylko że zrobiłem tak dużo, spędziłem tyle, tyle czasu właśnie na tym serwerze, tylko że z tego nic nie wyszło. Grałem z takim jednym znajomym z klasy i nie tylko jeden, także wiadomo. Później jak e, skończyliśmy tą, tą szkołę, on skończył, ja sko skończyłem i później nasze drogi się rozeszły i on, ten serwer umarł, nie? Naturalnie. E, coś schody miałem zrobić. No i miałem fajny, fajny ten zamek jest. Naj, najlepsze coś, co wybudowałem do tej, do tej pory, tak mi się wydaje. Znaczy się, gdzieś tam bardzo dawno robiłem mapki, takie... Po prostu robiłem mapki. Ej, oddaj mi tą sadzonkę, ona jest moja. Właśnie robiłem jakieś tam mapki śmieszne. Escape'y czy parkury. Tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko że wtedy nie było czegoś takiego jak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie było czegoś takiego jak właśnie te Planet Minecraft, nie wiedziałem, bo to się ten dawało kolegom z klasy. Ale nie wiem, co się stało, gra się ścięła. Nie wiem, czy nagranie mam... Czekaj, zobaczę, czy nagranie mi się nagrywa. Nie no, chyba nagrywa mi się, wszystko jest spokojnie. Tylko ostatnio jak tak... Za dużo was tu jest! Za dużo was tu jest! A! No. E, na czym to stanąłem? O, wybuchło! Coś wybuchło! O mój Boże, coś wybuchło. No tak się kończy. No, nie dość, że nagranie mi się ścięło, to, to jeszcze... Że coś wybuchło. No. No ogólnie ten odcinek będzie tak pocięty jak <laughs> kanapka. Dobra. Nieważne. Dobra, to się usunie. Ile mam? dziewięćdziesiąt siedem, dobra, to weźmiemy ich trochę tych liści. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam trochę dirta będę jeszcze musiał odłożyć do skrzyni, bo to po prostu ten zajmuje trochę miejsca w tym inwentory. Nie wiem, bo kiedyś oni chyba mi się wydaje, że zmienili system dźwięku w Minecrafcie. I teraz teoretycznie można wiedzieć, z której strony dźwięki dochodzą, ale ale <laughs> jak dla mnie to jest ciężej. Dobra. Nie potrzebuję jabłek, nie potrzebuję tego. To sobie mogę zrobić w ten sposób. Halo, pająku. To sobie mogę zrobić w ten sposób. To sobie mogę zrobić w ten sposób. Kość. Pyk. Patyków nie potrzebuję. Dobra, jest, jest jak na razie, jest dobrze. Pyk, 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 pyk. Moje wszystko. Niam, niam, niam. Kosteczki. Dobra, już to wezmę, skoro tu jesteś. Tam jest łuk. No to miałem walkę z creeperem. Dobra, i tu most wybuchł. Dobra. No, ostatni odcinek był dziesięć minut, bo... Bo właśnie ten... O, drzewo rośnie.
Bo ten, bo źle przeliczyłem czas w sumie. No, ogólnie śmiesznie było. I teraz właśnie zrobimy to w ten sposób. Pyk, pyk. No i to wygląda sensem. I teraz mogę zrobić otwarte właśnie takie w ten sposób. Gdzie schodzi się można iść gdzie się chce. Dobra. To tu będzie na przykład dla krów. O, chcę mieć... Nie no, w sumie nie potrzebuję owiec z, z każdym kolorem. To jest niepotrzebne jak dla mnie. Naprawdę nie jest mi potrzebne. I to będą świnki. No. W sumie mogłem przespać się z tematem i jak, jak to zrobić, co, gdzie, jak. Z jakiego materiału, co zbudować, gdzie zbudować. Szczerze, ja sobie tak myślę, że ja mogę tu zrobić stację kolejową. Wejście, oficjalne wejście na stację kolejową. I wtedy będę mógł pociągnąć tory w ten sposób do wioski, bo mi się wydaje, że wioska jest na prosto właśnie. Tutaj właśnie na prosto. Hmm. Tylko trochę to szczerze, trochę to miejsce jest trochę za duże na jedną stację kolejową. Ja chcę ją zrobić kompaktową, tak naprawdę. Także ten widok jest zbyt ładny, żeby go rujnować industrialną. I też myślałem, żeby te zwierzęta ten e, wolne robić, taki wolny wybieg dla zwierząt, ale stwierdziłem, że jednak chcę mieć kontrolę, jakby to powiedzieć. W sumie, w sumie jakby tak pomyśleć, to bym walnął jedną wielką stodołę i trzymał wszystkie gatunki. Ale chcę też, żeby wyglądało, że jest wiele, jest wiele budynków, że jest architektura tu i tam, że wszystko ma sens, że się dzieje. No, także ogólnie sobie myślałem przez te wszystkie odcinki, że na przykład jak nigdy nie przestanę grać na tym jednym save'ie, to nigdy nie przetworzy się w pamięć, jako, jako memory, jako wspomnienie, bo będzie nadal trwać. Wiecznie trwające wspomnienie. Wow, właśnie coś wymyśliłem autorskiego. Może ta seria nazywa się Wiecznie Trwające Wspomnienie, tylko będzie naprawdę smutno, jak mi się ta seria skończy. <laughs> Bo nie wiem, coś mi się stanie i... No, albo mi się coś stanie, albo coś się stanie ze save'em. Bo ja nie wiem, był taki snapshot, w którym był bug, glitch taki, gdzie jak ktoś grał, to później ten save się jakoś robił zepsuty.
Ale wtedy to nie byłoby, nie byłby ból, bo wiem, co to jest M C Edit i to po prostu bym sobie uciął mój dom i wkleił na inny świat. Tak się nieraz robiło. Tacy, tacy youtuberzy, których, których oglądałem, jak byłem dzieckiem, to w ten sposób oni to robili, że, że jak grali na modyfikacjach, to oni po prostu ucięli swój dom w M C Edicie, taki program do edytowania światów. Ucięli, ucięli swój dom i wkleili na inny świat. No i przetrwa-, przetransferowali im. Architektura nie się przetransferowała, tego co jest najważniejsze, i też itemki we sk-, w skrzynkach, ale za to, że zostały aktualizacje modów i Minecrafta, to zostały nowe generatory właśnie. No. O, tak mi się wydaje, że ten, że kolejny odcinek będę musiał wcześniej kończyć. Zobaczę, jak na tym wyjdę. Bo to na odcinek przez, przez przypadek był naprawdę dziesięć minut, ale to chyba YouTube, algorytm youtuberowy będzie bardziej, chyba lubił bardziej. Dobra, Z W. Nie no, ten odcinek to jest w ogóle najlepszy, że... Najlepsze to jest, że mam teraz taki nawyk, który na, nabiłem na, przez wiele lat, że, że, że właśnie, że jak pauzuję coś czy coś, że pauzuję coś czy coś, no, no. To mówię Z W. Nie, nie udaję, że, że odcinek wcale nie był pauzowany, że tylko pyk, że przerwało, ale nie przerwało, że była teleportacja. Tylko po prostu mówię, dobra, Z W. <laughs> No to jest magia. Ciekawe, czy ja to mogę na YouTubie ten wycinać na przykład, na, na przykład jak, jak coś się nagra, ale nie chcę, żeby było nagrane, to ciekawe, czy mogę to na YouTubie ten wyciąć ten kawałek. Ale chyba wątpię. Pyk, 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 pyk. No. Dobra, i teraz będę musiał sadzonki włożę, to włożę, jabłko włożę, to mi nie jest potrzebne, tego w ogóle nie używam. Z tym mam testy zrobić. Okej. Bloczki moje. Dobra. To, to ostatnie drzewo zostało do zbicia i będzie gitara. Te odcinki... Nie no, w sumie ten... Miałem takie, dobra, przestanę nagrywać dzisiaj, wystarczy odcinków. Ja takie, nie, jak nagrywam, to nagrywam. Jak, jak, jak ja zacząłem, to muszę skończyć. <laughs> To, że, że, że nagrywanie nie ma końca i nie będzie miało końca, tak mi się wydaje. No tak ktoś tak właśnie chce, żeby nie było końca, to właśnie będę nagrywał, dopóki naprawdę, no, nie będę mógł. O. Właśnie to chyba będzie ostatni odcinek, który dzisiaj nagram.
Nie, chyba z pięć odcinków w ogóle nagra nagrałem dzisiaj, także jest, jest magia. Ty. Ty. Tak to działa. Nie wiedziałem, że to tak można. Pyk, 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 pyk. Ale jazda. Ty, fajnie. Nie wiedziałem. Wiedziałem, że ten motyka zbiera szybciej teraz te... Zbiera... Zbiera właśnie te... E... Jak to się nazywa? Herbale. Na te... Y, pszenice, bloki pszenicy, zboża, te takie tam, wiesz. Hmm. I tak myślałem. Ale dobra, to się jednak sprzedaje więcej niż... No, brawo Mojang. W końcu zrobiłeś coś sensownego. Dobra, tu mam liście, oak leaves. Dobra. No, dobra. Jak na razie jest tyle. Chyba ten odcinek będzie się nazywał Cięcie. Nie, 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 on się będzie nazywał Cięcie. Inaczej się nie da. Dobra. Um, to ja może jednak przylecę się przespać, bo naprawdę nie chcę, żeby mi coś zaskoczyło w nocy i znowu <laughs> zniszczyło most. Tak mi się wydaje, że... Czekaj, muszę wysłowić, że jak się ma to bieganie na Soul Sandzie, Soul Speed trzy, to jak się da na Soul, Soul Sanda, Soul Sanda, jak się, jak się da półpłytkę, to i będzie ładnie i, i też efekt będzie ten działał. Także jeszcze muszę, muszę zobaczyć. Ale no, w sumie, jakbym tak zrobił, nie no, miało dość sporo sensu. Halo? To jest mój plac budowy, proszę uciekać. Dobra. Od razu schowam tego gunpowdera do środka. Najlepsze, że to się nazywa proch szczelniczy, ale... Tak? To się... Chyba... Tak, niewidzialne moby. Nie wiem dlaczego, ale chyba nie wiem, czego to wina. Tak naprawdę. Że są niewidzialne moby. Naprawdę nie wiem, co to robi. A, nie mam dirta. No przynajmniej mam... Narobiłem trochę sadzonek. Ciekawe, z ilu... Z, e, ile miałem, jak zacząłem budować, a ile mam, jak skończyłem właśnie. Kolejna sadzonka. Dziękuję. Dobra. No właśnie, chciałbym zrobić takie właśnie takie... Hmm. Czekaj, muszę pomyśleć. Naprawdę muszę pomyśleć. Jak zacznę budować, to, to będę musiał to skończyć. Podłogę bym na przykład z tego bym chciał zrobić na przykład. Na przykład. Albo i nie z tego. Nie wiem.
No to się idzie i to będzie jedno. O, jabłuszko. I tu będzie jeden budynek. Chyba będzie drugi budynek. Szczerze, chciałbym z-, mieć otwartą przestrzeń, to na przykład tu bym miał jeden budynek, tu miał drugi budynek i tu bym miał trzeci budynek. Hmm. Ty, to może zrobimy... Hmm. Zobaczcie, co jest na tej górze. Dobra, na, na tej górze nic ciekawego nie ma. Dobra. Skoro nic ciekawego na tej górze nie ma, to, to zejdźmy z niej. Myślmy dalej temat. Dobra. Niebie jest super płasko. Żebym zrobił jedną mega strukturę i tak, że się da z jednej strony przyjść, taką otwartą... Ty, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak zrobimy. Um, tak. I tu będzie wejście. Tak, będę musiał to jednak to pociągnąć. Nie wiem ile, ale będę miał, musiał. Tylko najgorsze, że to nie będzie symetryczne. Ale co z tego? Będzie się trudno i płynie się dalej. Dziura. To będzie jedna taka wielką mega struktura. Okej. I tak mi się wydaje, że to będzie... Będę musiał to zrobić tak, żeby, żeby to się sensownie do góry podchodziło. Albo bym zrobił tunel. Bo to jest tak, ta góra jest wysoka, na, na, na tyle wysoka, że można zrobić tunel. Właśnie cie-, ciekawe to by było. Dobra, to, to, to mam trochę dirta. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dark Oak log. Planks log. Dobra. I to też trzeba odłożyć, tego nie potrzebuję. Dobra, jazda. Dobra. Jak na razie to zrobimy w ten sposób. Dobra, to już to zatkam permanentnie. Czyli było. Au. O. Dobra. Niam, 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 niam. Wszystko moje. Dobra. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy te marchewki więcej ten, teraz jedzenie odnawiają. Nie wiem. Może coś zmienili, może coś zmienili, jak mnie nie było. Dobra. Au, już wstawiłem bloka. Tak, tak. Tun, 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 tun. Teraz będzie ta żmudna praca. Nie wiem, czy to tak się nazywa. Żmudna praca, czy coś.
Raz, dwa, trzy. Nie, to w sumie lepiej tak to się robi. Teoretycznie szybciej. Mniej boleśnie. Raz, dwa, trzy. Wow. Ja w ogóle dzisiaj rytmu nie mam. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mam szesnaście. O, patrz. Bo klikam. I mi nie wychodzi. Raz, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa. Mi się wydaje, że tak szybciej już jest. Z moją, e, z moim szczęściem kładzenia bloków. dwanaście. Dobra, nie będzie. Raz, dwa, trzy. O, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pyk. Dobra, skończyłem. To będzie wyjście i tu będą taka mega struktura. Ja będę musiał... A mnie uszy bolą od tych słuchawek. Dobra, jeszcze będę musiał ten e, ogarnąć, jak, jak to będzie wyglądać. Czy to będzie symetrycznie, bo to na przykład ta góra na pewno będzie musiała... Ja jakbym to na przykład niesymetrycznie zrobił, tu bym zrobił taki kwadrat, to by był mniejszy kwadrat i tu, tu było symetrycznie. A jeszcze muszę to zobaczyć. W sumie nie ma problemu, że to jest ta góra się ten wchodzi w mój rytm. Uciekaj. No. I teraz odtąd bym zaczął tą mega strukturę. Jest pytanie, z jakich materiałów by to zbudować. Bo jak to zrobię z tego samego, co budynki, to nie wiem, nie wiem jakby to wyglądało. Nie, nie no, sensem by wyglądało. Dobra, to już. Nie wiem, jak, e, commit. Nie wiem, co to jest commit e, po angielskiemu, na polski. Że jak zacznę, to skończę. Nie wiem. Nie pytajcie się. Szczerze? Tego nie potrzebuję jeszcze. Fajnie mieć ten kilof, szybki jest. Pozdrawiam. Dobra, jak na razie to mam w ten sposób. I z drugiej strony będzie to samo. I jeden odstęp. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. To nieważne jak to położę. dwadzieścia cztery, raz, dwa, trzy. Dopiero później będziemy robili tu dwa, tu dwa i tu dwa. Pyk, pyk, pyk. I są trzy, trzy okna. Nie, to tylko tą górę będę musiał tak tylko tak troszeczkę, nie jest, nie jest źle. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zobaczymy.
Nie. Nie wiem, dlaczego ten Minecraft mi się tak właśnie ścina, bo nie wiem. Aktual... Może zobaczę, czy aktualizacja Javy jest i może to naprawi się. Bo ja używam ten sam config cały czas. Dopiero teraz. Sterowniki Nvidia też, z, też zaktualizowałem. trzy, trzy. I tutaj dopiero będzie wejście. O, takie podwójne. Tylko jakbym tu wejście zrobił. Bo tu chcę, żeby... Nie, to, to będą z płotków zrobione te drzwi. I wtedy będzie w ten sposób zrobione. O. I to co będę musiał trzy i trzy i trzy. To jak na razie zrobimy to prowizorycznie. Tak, ta góra nie jest taka symetryczna, także nie jest źle. O. Pyk, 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 pyk. No, kolejne cięcie. <laughs> Ten odcinek będzie cięciem. Jednym wielkim cięciem. Dobra. No, a raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Dobra, rozpędziłem się. Przepraszam. Pyk, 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 pyk. Ała, ścięło się. Pomocy. Pomocy. Dobra. Nie wiem, czy ten... Dobra, ostatnio jak się tak stało, to ten... To mi się wydaje, że, że, że nie było tak źle. Ale jak na razie ten... Zresztą, no... Nie wiem, pogubiłem się. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, kim jestem. Nie wiem, dokąd zmierzam. Tun, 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 tun. I drewno mi się skończyło. Dobra. I to jest ostatni. Pyk, pyk, pyk. No. Wtedy to będzie... No, teraz będę musiał zobaczyć, jak to będzie wyglądać. No. Ale jak na razie jest... Y, mam outline'a. Znaczy, że dokąd zmierzam i nie jest źle. Trzy, cztery. No w sumie to też nie jest źle. I będzie do, dosyć to sporym miejscem, ale... Nie wiem, perfekcyjnie. Perfekcyjnie mi to wyszło. Potrzebuję więcej tego, nie wiem, powiedzieć żelaza, desek. To już wezmę sobie wszystko, przełożę na staki. Pyk, pyk. Ale ładnie dzisiaj niebo wygląda, nieprawda? Ja chyba coś źle zrobiłem. Tak, działają. Jak na razie to niech zostanie w ten sposób. Okej.
Najlepsza jest konstrukcja, w której e, na początku się przechodzi przez okna, niż przez drzwi. Nie, to może być na przykład dość e, cwany test, że na początku jak jest konstrukcja, to trzeba obserwować, e, przez jakie rzeczy się wchodzi i nie wchodzi. Czekaj, to jest... Chyba coś niesymetrycznie zrobiłem, ale... Tak, to jest, to jest trzeci. Tak, i to jest dopiero wyjście. Mam ciemny ten ekran naprawdę. No i teraz te lampy. To ja nie mogę ich zrobić tak? To one muszą stać, nie? Ty... Ale ściema. To zrobimy w ten sposób. Gdzie są moje te? To są. Tu są. Pyk. Zobaczymy, jak tak wygląda. Pyk, pyk. Fajnie. Polecam się. Dobra. Jak na razie tak może być. Jak na razie potrzebuję tylko światło. Dobra, to zrobię to w rogach, żeby nie było. Pyk. Pyk. Dobra. No. Jak na razie tak będzie. I teraz będę musiał planować, jak to zrobić. Właśnie, jak to zrobić? Szczerze, jak coś mi nie będzie pasować, to ja mogę zrobić w ten sposób. Jest okno. No. Może jednak w ten sposób. Hmm. Dobra. Ale to jest konstrukcja. Proszę wyjść. Dobra. No to budujemy megastrukturę. Ej! Dobra, ciebie nie mo- <laughs> Ciebie raczej ten, ten zbić nie mogę, inaczej niż w ten sposób. Dobra. dwadzieścia jeden. Dobra, to ja lecę ogarnąć tą siekierkę i się od razu przespać. Nie. Mówię nie. Proszę uciekać, to jest moje podwórze. Dobra, jestem bezpieczny, już wszystko się będzie palić. Pyk. Dobra, z tą siekierkę muszę ogarnąć, mam dwudziesty, dopiero dwudziesty drugi poziom.
Aha, mam tam dopiero. Dobra. To idziemy na, naprawić siekierkę. Szczerze? Co to? Albo? No, idziemy ją naprawić. No, od razu zenchantujemy tamto. Dobra, gitara. Um, dobra, nieważne. Pam, param, pam. Dobra. Dobra, idziemy naprawić tą siekierkę i kończymy odcinek. Na dzisiaj mi wystarczy nagrywania. Może i komentarze nie miałem. E, nie było pełną parą, tylko taką jedną czwartą pary. No ale cóż. Au. No. Nie wiem, czy dokończyłem wątku, ale no. No, no, ten komputer mam fajny, taki super, ale... A co z tego, że Minecraft działa tylko na jednym wątku. Ja mogę mieć na przykład cztery rdzenie i Minecraft by chodził tak samo, jakby miał szesnaście. By the way, mam szesnaście wątków. Co z tego, że ma się fajny komputer, jak... No, wiadomo. Dobra, zenchantujemy tą jedną siekierkę. Upgrading dwa. Silk Touch, upgrading. No patrz. Mogę mieć <laughs> Silk Touch dwa. Dobra. No. No to mam teraz dwa Silk Touche, dobra. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, w którym dokończymy tą farmę, tak? Ten? Bierzemy zwierzę? No dobra, nie? On, on wie, on, on już wie, że to się nie skończy dobrze. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.